Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku. Słuchajcie, muszę ogarnąć sprawę z samochodem, więc zapraszam Was na dzień. No, więc tak to wygląda. Już wiecie, co się popsuło. Muszę po prostu baterię kupić, no i wymienić, nie? Więc znalazłem w Carmen, bo tam w warsztacie się pytałem za baterię do mojego samochodu 11 700, a jest sklep 300 metrów od tego mechanika i tam się zapytałem o tą samą baterię 9800, więc jest duża różnica. Jadę kupić. Przyjechałem do sklepu już. On mi to wyciąga, bo muszę zmierzyć.
This one, sir?
Ha?
This one?
This is DIN 77?
Yes, sir. It's the 80 LB4.
Yeah, but what is the size?
This one?
No, no, no.
Not this one. So small?
No, no, no. Yeah, wait, so. Gdzieś ostatnio byłem, to mówi, że to jest DIN 75, a teraz mówi, że to jakieś 80 LB4. Go. Ja poczekaj, no nic, zmierzę. No i nie wiem właśnie, to, co to jest 80 LB4. Wcześniej mi mówili, że to DIN 77. Teraz nie wiedzą. No, to chyba chodzi o to, że wiecie co, sprawdziłem 31 cm się mieści bateria, no i ta ma 31. Po tym sklepie przyjechałem tutaj, mówię, zapytam się ich, jaką tą baterię mi wsadzą. Się okazało, że to jest taki sam numer jak tam, że pasuje, więc pojechałem tam, kupiłem za 9700. Tutaj 11 700. Zobaczymy, ile mnie skasują za zmianę tej baterii. W sumie to sam mógłbym zmienić. No ale już miałem do Tagbilaran jechać, nie? Patrzcie, jak zaśniedziałe wszystko. Nie wytrzymam z tym samym moim samochodem. O Jezu, po prostu tragedia jakaś, no. Zmienili mi ten akumulator. Wyjechałem na drogę i zapaliła mi się kontrolka od ładowania. I sprawdzili teraz, rozumiesz, że nie ma ładowania z alternatora. Czy możliwe, żeby bateria zniszczyła alternator? Raczej nie chyba, to? Już po prostu mam dość tego samochodu. Parę dni temu tak sobie myślałem, Boże kochany, żeby tylko na alternator nie padł, nie? Muszę tą baterię szybko zmienić, bo nie wiem, już po prostu ta alternator mi padnie, nie?
No i wykrakałem, no. Nie wiem. Powiedział, sprawdził, powiedział, że musi zmienić tą rolkę taką, co na alternatorze jest. Nie wiem, pierwszy słyszę, że to może nie działać, ale że się ślizgać, nie wiem, może pasek. Nie mam pojęcia, no siedzą, grzebią, no. Zobaczymy, co wymyślą. Ja mówię, co mam teraz alternator kupić? A on mówi, że nie, nie, zmienimy tutaj rolkę i powinno być ok. Przyniósł tą starą baterię, słuchajcie, i ta bateria ponad 13 V pokazuje, ta stara. A ta nowa teraz jak podłączył, ale samochód chodził, pokazywało 11,85 V. Cały czas coś. Jedno naprawisz, zaraz drugie, po prostu odkąd mam ten samochód, to same wydatki. Sprzedam go jeszcze, <laughs> kupię rower. <laughs> Całej rodzinie rowery kupimy, będziemy na rowerach jeździć. TRAGEDIA. Ten koleś tam w Carmen powiedział mi, że to ta rolka, która na tym alternatorze jest, tak? Że to mam wymienić. Przyjechałem do Tagbilaran, jesteśmy w Tagbilaran. Objechałem wszystkie sklepy, wszystkie Hyundai, nigdzie nie mają. Ale coś mi się wydaje, że to nie jest rolka. No nie wiem, specjalistą nie jestem, ale nie wiem. Jadę tutaj do tego Ruska, do tego mechanika mojego z Panglao, on jest dobry. I niech sprawdzą, niech podłączą wszystko i sprawdzą. A jeszcze wam jednej rzeczy nie powiedziałem. Oni, jak tam w Carmen, mi powiedzieli mi, że muszę zmienić baterię. Że bateria jest do wymiany i ten. Zmieniłem tą baterię, to wiecie, już mówiłem tą historię. Podłączyli mi, wyświetliło mi się, że ładowania nie ma. Ale potem sprawdza tą starą baterię i mówi, że ta stara jest dobra. Pierw mi mówi, że jest niedobra, żebym kupił baterię, a potem mówi mi, że jest dobra. I teraz tak czuję, że z tą rolką do tego alternatora to jest to samo, nie? Że po prostu a kup, może to to, nie? Zobaczymy. Myślę, że to tak właśnie jest. Dlatego jadę tu do chłopaków, do tych Rusków. Niech oni mi to po prostu sprawdzą. Oni dobrzy są. I mi powiedzą, co jest. No, coś mam. Coś. Jeszcze muszę kupić jakieś... Mam tą starą baterię, ona jest dobra, mówi tak, więc kazałem ją załadować do samochodu. Ale nie mam narzędzi w razie, jakby trzeba było zmienić, nie? Baterię, więc muszę podjechać narzędzia kupić jakieś, że mi stanie samochód po drodze do Carmen, żebym po prostu mógł zmienić tą baterię i jechać dalej, nie? Żeby dojechać do domu.
Zobaczymy, co chłopaki powiedzą. Teraz mam dwie dobre baterie. Słuchajcie, musiałem się zatrzymać. Wspomaganie mi się wyłączyło. Samochód nie ma siły, muszę po prostu wyrzucić tą starą baterię. No nie mam prądu już, nie? Także, no co. Kupiliśmy teraz, zatrzymałem się w sklepie, kupiliśmy narzędzia, więc będę zmieniał. Where's the bag? Słuchajcie, więc taki problem. Jak się zatrzymałem, żeby wymienić baterię, to mówię, a wezmę, zobaczę ten bezpiecznik, bo tam jest taka puszeczka na plusie i tam widziałem takie przypalone, nie? Mówię, otworzę to. Otworzyłem, patrzę, no jest przerwa, nie? Więc mówię, dawaj Danika tutaj nóż i patrzę na kontrolkę. I wsadziłem tam nóż, żeby połączyć te dwa te kabelki i kontrolka zniknęła. Ale bateria już była tak padnięta, że po prostu nic się nie dało zrobić. I po prostu przyjechałem tutaj jeszcze, już nawet kierunki mi nie działały. Mówię, zmieńcie mi to. Pokazałem im to od razu i on powiedział mi, że muszę tą puszeczkę kupić. Po prostu nie ładowało mi, dlatego że jakiś tam bezpiecznik był walnięty. Ale wcześniej mi powiedział, jak się go pytałem, czy tutaj czasem bezpiecznik, bo tak się pytałem go, to on mówi, że jakby bezpiecznik był walnięty, to nie mógłbym odpalić. A odpalałem. Powiedział, że mi na krótko jakoś połączy to teraz takim, wiesz, kabelkiem, ale muszę tą puszkę kupić, no. Ale przeboje. A już alternator miałem kupować za 22 tysiące, a tutaj się okazuje, że puszka. Takie przygody po drodze, że dajcie spokój. Ten mechanik tam na krótko podłączył ten bezpiecznik przy akumulatorze. To jest bezpiecznik od alternatora do akumulatora. No i przejechaliśmy parę kilometrów. Samochód mi się zatrzymuje. Się okazało, że to, co mi tam założył, się spaliło. Więc zatrzymałem się, coś tam ja skręciłem, przejechaliśmy parę kilometrów znowu. Ja mówię, nie no. Dzwonię do taty, tata elektryk samochodowy. Mówię, co mam zrobić. No i na krótko wszystko podłączyłem. Bezpośrednio ten kabel od alternatora podłączyłem do baterii. A zamówiłem już na Shopee ten bezpiecznik, także za, nie wiem, tydzień, półtora przyjdzie. Ale po drodze raz, dwa, trzy razy żeśmy się zatrzymywali. Ale za trzecim to już nie dało rady, nie?
Po prostu tam, znaczy nie dało rady. No za trzecim razem to już tak na stałe podłączyłem, ale zrobiłem znowu jakieś tam mocowanie na krótko. Odpalam, sam uruchomiłem samochód, a Danika krzyczy, że dym leci. Po prostu za cienki drut, nie? Się paliło, więc na sztywno podłączyłem i przyjechaliśmy. Baterię zostawiłem u mechanika, żeby się naładowała, więc jutro podjadę, odbiorę. Każę zamienić. A, i teraz to mówiłem wam, że ta bateria dobra, stara, nie. Sprawdzili, niedobra. A czy ma woltaż, tam ponad 13 V, ale nie mogę odpalić samochodu, nie? Więc niedobra jest. Ale powiem wam tak, szczerze, jakbym słuchał mechaników, to bym dzisiaj miał i to kółko przy alternatorze, i miałbym alternator, a samochód dalej by mi nie działał. Dobrze, że ja się po prostu zatrzymałem i postanowiłem ja zmienić tą baterię i zobaczyłem, że ten bezpiecznik tam nie działa. Tak to drobnostka, bo patrzyłem 870 peso na Shopee kosztuje, więc tanio, nie? No, lepiej 870 niż alternator za 24, a problem i tak by był nierozwiązany. No jest 10. Boże kochany, muszę film opublikować. Czekajcie. Nie, 21:47. Za 13 minut film. Ale dzieciaki jak się ucieszyły, od razu na ręce jedno i drugie wskoczyło, nie? Żeśmy lody kupili.
Agoy.
No, trzeba jakoś odpłacić to, że cały dzień siedziały same z babcią.
Wow, he's happy.
A, pięknie. Dobre. Good. Ojajaj. Jaka ta mamusia dobra, widzisz? Pieszczochy moje. No i słuchajcie, kończę, przepraszam, taki dzień. <laughs> Dużo też nie nagrałem, bo nie pokazywałem dużo, bo co chwilę się zatrzymywaliśmy, coś robiliśmy i nie miałem ochoty nawet kamery włączyć, tylko po prostu uruchomić to i jechać, nie? Ręce brudne. Jak to mechanik. No, trzymajcie się, zdróweczka, hej. Pozdrawiam z rajskiego Kurnika. Do zobaczenia jutro.